Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bruz, moi drodzy, jest dzisiaj z nami Nuxownik.
Elo.
No i moi drodzy, jak w poprzednim odcinku graliśmy Porszawą, tak w tym odcinku wracamy na Fenki i dogrywamy nasze placementy, ze względu na to, że no zobaczymy, gdzie wylądujemy po placementach, no bo nie będę ukrywał, że jest to początek sezonu i być może zaliczymy się o top sto. Mamy no M M R-y prawie że podchodzące, więc jeżeli się skupimy <laughs> i stryhardujemy, to być może tam wylądujemy, także trzymajcie kciuki. R L Exchange, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem bruz trzy procent zniżki. Link do strony w opisie. Dobra, zapowiedziałem tak, że musimy wszystko wygrywać. I trafiliśmy na popierdolone Q.
Jest tak.
Followuję.
A ty jesteś popijony sam chyba w sobie, że ty myślisz, że to sto wbijemy.
Aspekt, mam to. Okej, ty, ty.
Ja też.
Okej. Podam, podam ci.
Żartowałem.
Okej, uważaj. Stryhardujmy teraz te sześć meczy. Ja jestem za tobą jak coś.
Dobra.
Nice. Nie, nie wiem, czy to...
Ej, ma double.
E, uwaga. My bad, my bad, my bad.
Nie zdążyłem.
Mhm. Fejka dawaj.
Dobra.
Mam to.
Mhm.
Uwaga, on to hitnie o ścianę. Bumpuję go. Bumpnąłem go. Sam, sam, sam. Nice, mam to.
A pięćdziesiąt tylko? No. Spróbuję demo?
Mhm.
No, ma to. Okay, works.
Mam to.
No. Nice.
Mam jeszcze.
No. Będę na środku.
Okej.
Jest tu.
Bump. Nie, nie zdążyłem. Nice, lewo jestem jak coś. Go. Solo. Nice.
Nad jednym.
Okej, nice bump. Zestrzałem od razu ładuję.
Okej.
Uwaga, uwaga, clear. Bez sensu.
O kurde. In? Czy nie? A, fuck.
Zjebałem.
Unlucky.
Prawo? Próbujesz?
No, spróbuję. A, Jesus. No, nie wiem.
Nie.
Spieprzyłem za, bar za bardzo na lewo. On to skontrował jeszcze dobrze.
Dobra, ci ludzie są po prostu dobrzy. Tak w chuj dobrzy.
No. Demo?
A, jestem. Zacząłem in, zostaw. Nice.
Okej.
Jeszcze dwa. Jedzie, cofnę.
Jadę.
Bumpnąłem gościa.
Ja nie, nie zdążyłbym.
Flig, fligma, fligma. Nice, brawo, mam to. Mam zero jak chcę. Mam to.
Okej.
Not in. Kurwa, sorry. Mam no.
Zdążysz? Zdążysz.
Bumpnąłem go. Oła.
No, my bad.
Mam to.
Mhm.
Jest tu. Mam.
Nice.
Bumpnę, nie bumpnąłem, dawaj. Nice.
A, za nisko. Jestem za tobą.
On, on to... Fejkuję go. Masz to. Dawaj. Nice. Fake.
Jest tu.
I sypnij od razu do mnie. Nice.
Free shot.
Ja pierdolę. Ja cię cofnę. Nice. Mid jestem jak co. Nice.
A. One more quick?
Mam. No, mid jestem. Nice, brawo.
Nad jednym. Próbuję go bloknąć.
Nice.
O.
In, in, in. Let's go. Brawo, jeszcze jedno.
Nice, nice.
Zostaw.
No, up jest, up jest.
Mhm. Masz? Może?
Nie, nie mam.
On to poda, prawda? Masz? Nice.
Tak. Lo, trzynaście mam.
Mhm.
Jest up.
Blok.
Nice save, brawo. Czas masz, czas, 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 zagraj. Nice, brawo.
O Jesus.
Mam to? Mam, fejkuję, fejkuję, fejkuję.
Up jest, up jest.
Aha. Fake. Uważaj. O nie.
A, chciałem zaryzykować. Early challenge'ować. My bad.
Spoczko, nic się nie stało. Fejkuję, dobra?
Mhm. Nie wierzę w siebie samego.
Luz, luz, luz. Dawaj szybko.
Mhm.
Dawaj, strzał. Unlucky.
A, nie wiem, dwanaście mi zostało po tym, po tej na wallu.
No nic, nic się nie stało. Dobre enemy dostaliśmy. Jak widzicie, pierwszy mecz przegraliśmy, ale to jeszcze nic nie znaczyło, ponieważ w dalszym ciągu byliśmy w stanie wbić top sto. Wystarczyło tylko nie przegrać żadnego placementa, co mimo wszystko nie jest takie łatwe. Dobra, biorę to.
Poły.
Nice. Sam? One more?
Nie, do siebie, do siebie.
O, fajne to było.
Low boost, low boost.
Spoko, mam to, mam to.
Okej. Jest tu?
Mhm, masz. Nice.
Muszę tak.
Mid jestem jak coś?
No masz.
Do ciebie mid? Mam, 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 mam.
Aha. Okej.
Okej, chciałem pod nim zagrać.
Okay. A, demo dostałem.
Masz to.
Mhm.
Nice.
Jest tu?
Mhm.
O, quick, quick.
In? In, in, in. O, no to jeszcze lepiej in, brawo. Nice shot.
<laughs>
Followuję. Mam? Bądź środek, ja od sufitu ci zagram bombę.
Aha. Dobra. O.
Nice, brawo. Czekam na Gowiparo.
Możesz? Mam mało.
No mogę. Nice, brawo.
Wybijam to. Lirnę to.
Aha.
A, po prostu ja mam zero, spadam.
Spoko, mam to. <clears throat> Uwaga, ziemia. Masz?
Tak, tak, na luzie.
Nice.
Jednak nie. Nie wiedziałem, że podleci.
Mam to. Mam zero. Dobra, jestem za tobą.
pięćdziesiąt? Ma wybitnie mnie.
Nice, brawo. Nice. Próbujesz backpassnąć? Albo sam? Coś.
A, nie chciałem tego pincha zrobić.
Do ciebie? Do mnie?
Do ciebie?
Nice. No i prawie. Nie mam time gościa.
Biorę back right.
Mam zero. Biorę dwunastki.
O.
Nodin? Fejkuję. Mam zero, mam zero.
Do mida?
Nic nie, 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 nie mam czego.
Okej, okej. Ja to shadowuję.
No. Nice.
Dawaj.
Pod nim?
Wiesz.
No, klasyczek.
O. Fajnie.
Brakuje mi jeszcze, mój drogi kolego, już ci mówię ilu placementów. Brakuje mi czterech placementów mi brakuje i jeżeli wygramy te cztery mecze, to będziemy bardzo blisko top sto. Więc założenie jest takie. Odcinek kończy się, jak przegramy mecz, dobra? Jak przegramy meczyk, odcinek kończy się, bo to tam placementy, granie, już tyle odcinków widzieliście na YouTubie z tych placementów. Zagrajmy w końcu o coś, zagrajmy faktycznie o zwycięstwo i o to, żeby być w top sto. Także zapraszam do gierek.
O, ci sami.
Dobra, ci sami. No to jazda, to pełne skupienie.
Już miałem mówić, że w następnej gierce Zen albo Vatira, jak już tak powiedziałeś.
<laughs> Co to by było? Biorę. Znaczy no, cofam za ciebie. Masz challenge? Masz? Dobra, mam.
No.
Mam to dalej.
One v one.
O, przepraszam. Uważaj, las jesteś.
A muszę się cofnąć.
Zdążysz?
Nie.
Okej, unlucky, unlucky.
My bad.
Wziąłem back boosta.
Biorę padę w takim razie.
On, to, on nie ma komu.
Jestem w bramce.
Blokuje. On, dobra, cofam za ciebie.
Miał, miał komu. Bad ending.
Mam.
O, open. Opa, Gangnam Style, kurwa.
<laughs> Przepraszam. Nice.
<laughs> Spoko.
Podam. Co się stało?
Obudziłem właśnie, obudziłem właśnie tego ojca. Jest przejebany.
Środek? Okej.
Gol, mówię ci. Żartowałem.
Mam to?
Mhm. Do mida?
Nie dam rady. Mam zero.
Spoko, spoko.
Bumpuję.
Nie mam jak z tego strzału zrobić. Ok. Plecy.
Ja pierdolę.
Eee.
Mam to.
Masz?
Mam to dalej.
Nie kradną mi boosty, ja mam mało za tobą.
Biorę setę. Masz up, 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 up.
Okej.
Jak coś. Jestem za tobą.
Nie ma sensu, nic nie zrobię.
Cześć.
<laughs> Cześć. Czekam na hit.
Dobra, ta gra to taki bezsens.
Mam? Do ciebie?
No, nice.
Open? <laughs>
<laughs> Gość mnie kopnął, no! Kurwa, jaki gówniany mecz. Dobra, dawaj, dawaj, <laughs> gramy. Do mnie.
No nie mogę. Puść to! Nie, nie puszczaj!
No nie trafiłeś tego, tak? Czy co?
N- nie trafiłbym tego, bo nie wiedziałem, że to pójdzie taki gwóźdź w dół.
No. Challenge, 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 challenge. Nice. Czas, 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 kupę czasu. Po prostu go rozbij mechanicznie. Druga jestem w razie czego. Okej.
pięćdziesiąt. O, nawet nie pięćdziesiąt.
Mechaniczne rozbicie było. Brawo. Bumpnąłem jednego.
czternaście mam.
Środek jak coś.
Mam zero. Jeszcze boosta przeskoczyłem. Up.
Nie!
Ja cały czas mam dwanaście, stary. Low pięćdziesiąt. No!
Yes! <laughs>
<laughs> Takie wykręcanie robiłem.
Nice. Open. Sam. Kombinuj mechanicznie.
Mechaniczne rozbicie.
Nice.
Zabiję się. Przepraszam, nie, żartowałem.
Mam?
Do mida?
No, one more hit. Stary, ja nie wiem co.
<laughs> Ja nie wiem, co my robimy. O, o fuck.
Pomóż mi w tym def.
E, challenge. Mordo, mówię ci.
Okej. Mam.
Nie mam boosta. Zabrał mi stąd.
Nie bumpnę go. Back pass?
<laughs> Pas do bramki, nie mogę.
<laughs> Nie mogę, kurwa, co to są za mecze? Followuję, focus, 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 followuję, jazda.
Nie wiem.
Wygrajmy to. Hard follow. Nice, mam. Bądź środek, bo nie trafię.
Do mida.
Aha. <laughs>
Ale ja myślałem, że ty do bramki nie trafisz, a nie w piłkę.
Ale... <laughs> Nie, w sensie, ja nie trafię, nie wiem, stary, jest niemoc, niemoc jest w tym meczu, niemoc jest w tym meczu, trzy.
Przestraszyłeś się tego ziuta, co podjechał?
Fejka, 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 no.
Tyle. One v one, one v one.
<laughs> Przepraszam.
Aha, tylko tak hitnę na pałę.
Up jestem.
Możesz?
Mhm. Mam, mam, mam. Czas, proszę, kup mi czas. Plecy masz, plecy rosną jak coś. Nice, sam.
A, wziął się znikąd.
Uwaga. Bam, bam, bam.
Biję go, biję go!
No. Mam z-, z-, o, to przerąbane.
O, nie mam boosta. O!
Katuj, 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 katuj. Nice.
O, dałem mu, dałem mu lekkiego. Takiego na odmułkę.
Bumpuję. Mam.
Do mida jestem.
Mhm.
O, o nie. Nie mów. Dobra, <laughs> followuję.
Mhm.
A, nie doleci do tego. O, o.
A jestem.
A. <laughs> My bad. Spieprzyłem ten challenge.
Słuchaj, należało nam się skończyć ten odcinek w tym <laughs> miejscu.
No, no, należało się.
Jakby, kurwa, widzowie, wybaczcie, ale top sto nie będzie. <laughs> Trzymajcie się cieplutko.
Top sto nie, top sto w tym sezonie nie będzie.
Nie no, gówno zagrałem, to prawda.
A
Moi drodzy, ten sezon dopiero się zaczął, także będziecie widzieli masę fajnych odcinków. No i co mogę powiedzieć?
już.
Trzymajcie się cieplutko i do następnego.
Idę grać w Geometry Dash.